Witajcie w takim odcinku trochę informacyjnym, trochę tłumaczącym, dlaczego nie było żadnych filmów. No i trochę początkujący taką serię, że będą te filmy teraz trochę. Chociaż nie do końca, bo znowu pewnie będzie przerwa za chwilę. <laughs> Ale to już trochę nie ode mnie zależy. I tak. Filmy będą, od razu pierwszy odcinek będzie po tym. I to będzie z serii Escape'ów. Takiej całkowicie nowej serii. I one będą nam wrzucane, na razie mam nagrane 4, jeszcze trzeba je tylko dokończyć renderować. Z Darkest of Days odcinki będą. Ojej. Brat mnie poprawia. To może źle wymawiam, jeju, teraz mnie to gówno obchodzi. Będą odcinki też za chwilę już. Ja to tam kończę już zgrywać wszystko. Już prawie skończyłem to wszystko. Tam pierwszy odcinek jest tylko, ma błęda na początku, na końcu tam i jest trochę niedograny, ale... Co do serii modów. To serii modów teraz będzie z samolotu, czyli z modu Planes, na serwer oraz na single player. Oraz będzie SPC, czyli single player command, na którym aktualnie gram. Który umożliwia latanie, zmianę pogody, zmianę dnia na noc i odwrotnie. No i tam jeszcze kilka takich bajerów, jak niezniszczalnych na przykład. No i o nim też będzie. Co dalej? Pobawimy się trochę tłokami jeszcze w odcinkach. Był taki moment jeszcze dodatkowo, że się co niektóre osoby pytały o te przygody panów Clipperów. No, one będą, tylko do końca nie wiem kiedy, ponieważ odcinek jest w połowie nagrany i teraz jeden z kolegów wraca 17, co ja gadam, 11, a ja wyjeżdżam już 17, więc dodatkowo jeszcze tam mam jakieś rzeczy do zrobienia, ale postaramy się to nagrać. Więc, no dobra, to na tyle z tego. Teraz może, nie wiem, pozwiedzamy trochę. Tutaj się trochę bawiłem tłokami. To jest całe przejście w ścianie.
To jest kopalnia. I <laughs> teraz zaleta tego. SPC. Może sobie ustawić latanie na przykład na jakiś daną tą. No i szybko przelecieć. Niestety chyba szybkiego chodzenia się nie da ustawiać, ale to chyba nie. Chyba nawet raczej. Dalej, ciekawostka. Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, że tłoki się nie palą, więc spokojnie można stawiać tym. Jak to wszyscy wiedzą, no to niech sobie wiedzą. Ja szczerze mówiąc nie wiedziałem. Dobra. Tutaj tym przecież się zajmiemy w innym odcinku, będzie tak jak tam widzieliście na dworze. Okej. No będzie. To jest fajne oświetlenie w tej górze. Tylko muszę tam zmienić kilka klocków na inne. Ta. I będzie fajnie. Ja na tym sobie nie gram dość długo, ale ogólnie nie jest tutaj nic zbudowane tak naprawdę na wysokość. Tam tylko ta kopalnia do dołu. To jest palarnia, czyli tam piecyki. Tutaj jest mój niby bunkier. Czyli bunkier. <laughs> To jest takie miejsce, w którym po prostu sobie czasami przesiaduję. Okej. Tutaj mamy taką tą obserwację. Czy do obserwacji, obserwatorium. Może tak to nazwać. Zejdziemy dalej. Muszę to robić szybko, bo ktoś idzie, więc nie wiem, może zrobić cięcie. Okej, tutaj wychodzimy. To jest kolejna zabawa właśnie. Śmieszna świata, ale dobra. Tam jest lawa w środku. Już to pokazuję. Widzicie? Teraz jak tylko odchylę tą, tłok nam się cofnie, lawa się nam będzie wylewać tutaj na dół. To jest takie bardziej przydatne na serwer, jak ktoś się lubi bawić w wojnę na serwerze. No i ostatnia rzecz chyba z ciekawszych, taka droga ucieczki stąd. Ogólnie za chwilę pokażę, jak wygląda ten mój świat. Chwilkę polatamy, no i będę kończył, bo to taki szybki odcinek, że tak powiem.
Od razu się będę pewnie, od razu albo za chwilę.
Lol nubie.
Tam mój brat gada obok. No to nie słuchajcie go. Tak, to jest mój świat. Teraz tylko włączymy. Okej. Teraz pokażę może, jak wygląda cały mój świat. Wygląda w ten sposób. Jest dość grukowany, ale mi to najbardziej odpowiada, ponieważ nie chcę robić żadnych dużych budowli. Tylko tak jak widzieliście do tej pory, są wykopane pod tym tunele. Się jeszcze będą ciągnęły w tę stronę i tak dalej, będą tam się rozszerzały na góry. Razem z filmami będziemy udoskonalać. Tutaj w tej dziurze chyba już byłem, tak mi coś się zdaje. No. Okej. To co, na tym będziemy to kończyli. Od razu mówię, że żadnych komend, chociaż one są możliwe w SPC, nie używałem. W komend w sensie nie, give coś tam. A, jeszcze nie, to wprowadzenie do tłuków nie będę robił. Zrobię w jakimś innym oddzielnym filmie, że tak powiem. Okej, no to na tym będziemy czyli tak więc komentujcie, subskrybujcie. No i do następnego odcinka. Cześć!